Grzegorz Braun, reżyser, scenarzysta, nauczyciel akademicki, publicysta, prezes partii Konfederacja Korony Polskiej oraz poseł partii Konfederacja.
Szczęść Boże. Nazywam się Braun, Grzegorz Braun.
Pan Grzegorz Braun znany jest z bardzo wyjątkowego i charakterystycznego sposobu wysławiania się. W związku z tym powstało wiele memów, które opisują, jak daną, wydawałoby się normalną rzecz, pan Grzegorz nazywa w dosyć niezwykły sposób. Prawo i Sprawiedliwość lub Grupa Rekonstrukcji Historycznej Sanacji. Można też to jeszcze bardziej rozszerzyć na Żoliborska Grupa Rekonstrukcji Historycznej Sanacji. T V P, T V PiS lub Media Gadzinowe i Telewizja Reżimowa zwana dla zmylenia przeciwnika publiczną.
Dziennikarze, zawahałem się, czy użyć tego słowa, czy, czy jednak nie mówić o funkcjonariuszach frontu ideologicznego.
Gwiazdka lub Wieczerza Wigilijna Dnia Bożego Narodzenia, Ministerstwo Aktywów Państwowych lub Zintegrowany System Dostępu do Koryta, Wojewódzkie Ośrodki Ruchu Drogowego lub Paśniki dla cwaniaków, byłych milicjantów, ormowców, zomowców, posiadających monopol na rżnięcie na kasie.
Unia Europejska, którą ja nazywam raczej eurokołchozem.
Andrzej Duda kontra Rafał Trzaskowski lub Żoliborska Grupa Rekonstrukcji Historycznej Sanacji kontra Berlińska Grupa Instalacji Landu Eurokołchozowego w Europie Środkowej.
Państwowa Agencja Prasowa, trafniej byłoby mówić Państwowa Agencja Dezinformacyjna.
Polska, Rzeczpospolita lub Kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym. Cześć, dzień dobry lub szczęść Boże. Izrael, państwo położone w Palestynie. Oprócz tych wyrażeń bardzo popularnym zwrotem używanym przez pana Grzegorza Brauna jest kondominium.
Kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym.
Szczęść Boże! W kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym na Boga. A gdzie? Gdy widzisz, jak ktoś z masonerii obraża kondominium niemiecko-rosyjskie pod żydowskim zarządem powierniczym. Wsiadaj, młody tradycjonalisto, mamy kondominium do spalenia. Pan Grzegorz doczekał się nawet własnej przeróbki z gry Heroes trzy. Kondominium trzy. Służby, loże i szczęść Boże. Jeśli już o grach mowa, to mamy jeszcze Tony Hawk Pro Skater dwa. Kiedy mieszkaniec kondominium rosyjsko-niemieckiego pod żydowskim zarządem powierniczym nie odpowie ci szczęść Boże. Wszędzie dobrze, ale w kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym najlepiej. Kolejną porcją memów są te, które powstały po tej wypowiedzi pana Grzegorza Brauna.
Nie Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął. Bardzo proszę, pan poseł Wojciech Ma... Dwie minuty, panie pośle.
Będziesz pan wisiał, jak
Panie pośle, proszę. Panie pośle! Panie pośle, jak się pan w Sejmie zachowuje? To jest skandal po prostu.
Wypowiedź pana Brauna poruszyła memiarzy, którzy natychmiast zaczęli tworzyć kreatywne i zabawne memy. Piłka była cały czas w ręce? Będziesz pan wisiał. Co zrobi Niedzielski? Wisi mi to. Dzień dobry, poproszę chleb. Oj, cholerka, zapomniałem pieniążków. Nie szkodzi. Będziesz pan wisiał. Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Będziesz pan wisiał. Z Panem Bogiem. Kiedy twoje parafialne kółko aktorskie chce obśmiać teorię Darwina i wystawia przedstawienie o małpach na drzewie, a ty tłumaczysz aktorowi, co ma robić? Szczęść Boże, będziesz pan wisiał. Jakby spał. Ciekawe, czy gałąź wytrzyma. Wietrzysko niemiłosiernie miota tym ciałem. Mam ochronę, boję się wyjść z domu. Jeśli się boisz, to już jesteś niewolnikiem. Grzegorz Braun obserwuje cię. Niedzielski, kiedy poluzowałeś śruby w samochodzie Niedzielskiego i widzisz, jak odjeżdża z parkingu. Jeśli nie potrafisz znieść mnie, kiedy jestem najgorszy, to nie zasługujesz na mnie, gdy jestem najlepszy. Panie Grzegorzu, tam się minister Niedzielski topi, musi go pan ratować. Spokojnie, nie utopi się. A skąd pan to wie? Co ma wisieć, nie utonie. Czasem szczęść Boże. Czasem wieczny odpoczynek racz im dać Panie. Pan Grzegorz Braun nie jest znany wyłącznie ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi oraz kultowego Szczęść Boże. Poseł Konfederacji dosyć często składa wnioski formalne w Sejmie, co również spotkało się z odpowiednim komentarzem w kręgach memiarzy. Wniosek formalny. Grzegorz Braun, Elżbieta Witek. Kiedy myślisz nad kolejnym wnioskiem formalnym. Kiedy widzisz Brauna z kolejnym wnioskiem formalnym. No cześć, ja z wnioskiem formalnym. Grzegorz Braun idący na mównicę, dobrze wiedząc, że zaraz go wypierdolą z obrad Sejmu. Grzegorz Braun czekający, aż pani marszałek pozwoli złożyć wniosek formalny. Producenci wniosków formalnych po wynalezieniu Grzegorza Brauna. Marszałek Sejmu wyłącza mikrofon po raz setny. Grzegorz Braun, kiedy zdobyłeś megafon i zaraz złożysz taki wniosek formalny, że wszystkim w pięty pójdzie. A ty co się gapisz? Zgłosić ci wniosek formalny? Szczęść Boże, wniosek formalny o nieprzyciąganie drzwi do framugi. To uczucie, gdy planowałeś wniosek formalny, ale nikt nie przyszedł. Na koniec zostawiłem jeszcze kilka popularnych i ciekawych memów z posłem Braunem w roli głównej. Kiedy widzisz, że szkolny łobuz idzie w twoją stronę, ale dzisiaj przyszedłeś do szkoły ze swoim starym. Biała rasa, biały stan, czarna kawa, Grzegorz Braun. Grzegorz Braun szukający najszybszej drogi do serca komunisty. Monarchizowane. Jeśli zmieniasz czas na letni, już jesteś niewolnikiem. Telewizor. Gra.
Mój stary, kiedy udzielasz wywiadu, ale widzisz, jak Julki z Twittera strajkują zamiast być w szkole. Szczęść Boże, nie jestem zainteresowany fotowoltaiką. Kiedy kolega z partii demonstruje ci działanie niewidzialnej ręki rynku. Gdańska przygoda. Parę dni temu przechadzałem się ulicami Gdańska, w którym startowałem w wyborach. Jedną z mieszkanek zapytałem o drogę do najbliższego kościoła. Kiedy doszedłem na miejsce, okazało się, że to nie przybytek świętej wiary katolickiej, tylko poniemiecki zbiór protestanckiej herezji. Zauważywszy pomyłkę, wybuchnąłem serdecznym śmiechem. Grzegorz Braun z Torunia. Odkryto zawartość teczki Grzegorza Brauna. Minister zdrowia znoszący obowiązek noszenia maseczek. Grzegorz Braun, który przez całą pandemię ani jednej nie założył. Jeden z dziesięciu, kategoria powiedzenia. Dokończ słynną wypowiedź. Ziobro, ty, a wy znacie odpowiedź?
Dobra.
Tylko pismo.
Dobra. Ziobro, kurwo jebana!
Amerykański snajper Gregory Brown podczas walk w Izraelu, przez palestyńskie dzieci nazywany siewcą śmierci. Podczas swoich wielokrotnych misji zlikwidował około stu dwudziestu wrogich celów. Zapewne zapytasz, skąd przydomek siewca śmierci? Otóż nie założył maseczki w autobusie. Kiedy miałeś ogłosić koniec imprezy, bo goście już wszystko wypili. Ale wtedy pani Gosia wyciągnęła z torebki ostatnią sztukę Somersby. Mateusz Morawiecki składa gratulacje nowo wybranemu prezydentowi Grzegorzowi Braunowi. Ukraińcy. Ponad trzydziestoosobowa grupa Ukraińców z Ukrainy posprzątała w czynie społecznym Park Konstytucji trzeciego Maja oraz nadrzeczne bulwary w Suwałkach, Podlaskie. Chcieli w ten sposób podziękować za ciepłe przyjęcie i pomoc, jaką otrzymali. Grzegorz Braun? Ukraińcy grabią polską ziemię. Nigdy nie pytaj kobietę o jej wiek, mężczyznę o jego zarobki, Grzegorza Brauna o to, co łączy go z byłym agentem G R U Leonidem Swiridowem. Szczęść Boże! Za fasadą demokracji na litość boską. A gdzie? Kiedy mama mówi, że jest za zimno na lody, ale na spacer zabiera cię tata, a on wie lepiej. Żydowska góra? Polska góra. Ani kroku dalej, sodomici, bo ten spust zaśpiewa Bogu Rodzice. Polski ambasador w państwie położonym w Palestynie. Grzegorz Braun po całonocnej adoracji Najświętszego Serca Jezusowego i niezliczonych litaniach do Jego miłosierdzia. Andrzej po jednej zdrowaśce. Chciałem jakoś ocenić memy z Grzegorzem Braunem, ale stwierdziłem, że ostatecznie i w pełni ocenić je może wyłącznie sam stwórca. To tyle w dzisiejszych politycznych memach. Jeśli znacie jakieś ciekawe memy lub sami takie memy tworzycie, to możecie mi przesłać do nich linki na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.